Hej! Cieszę się, że znowu się spotykamy na kolejnej już wspólnej praktyce. Dzisiaj joga na dobranoc. Usiądź w siadzie skrzyżnym z wyprostowanymi plecami. Zamknij oczy i odłóż ręce na swoim brzuchu. Skoncentruj się tylko na brzuchu. I z wdechem napełniaj brzuch powietrzem, a z wydechem przyciągaj pępek do kręgosłupa. Głęboki wdech i głęboki, rozluźniający wydech. Cała energia skoncentrowana tylko na Twoim brzuchu. Wdech, brzuch napełnia się powietrzem. Wydech, pępek do kręgosłupa. Pięknie. Odłóż teraz ręce na swojej klatce. Ta sama zasada. Wdech, napełniaj klatkę powietrzem. Z wydechem poczuj, jak swobodnie opada. Głęboki wdech i równie głęboki wydech. Teraz cała energia skoncentrowana jest tylko na Twojej klatce. Poczuj, jak się unosi i jak swobodnie opada. Pięknie. Odłóż ręce na kolanach. Weź głęboki wdech i rozluźniający wydech. Pięknie. Ostrożnie otwórz oczy i oczywiście uśmiechnij się do siebie. I uwaga, skrzyżuj swoje nogi. Prawa noga nad lewą. Niech kolana i stopy będą w jednej linii. Odłóż lewą dłoń na macie. Z wdechem unieś prawą rękę w górę i z wydechem wyciągnij się mocno w lewą stronę. Odłóż swoją prawą rękę za plecami. Możesz patrzeć w górę lub skierować głowę w kierunku lewej dłoni. Polecam tą wersję, ponieważ będziemy troszkę dłużej w pozycji. I gdy już ustawisz się wygodnie, to postaraj się trwać bez ruchu. Skoncentruj się na oddechu. Pozwól sobie już na wyciszenie. Niech Twoje ciało rozluźni się po całym dniu. Pozwól też odpocząć swoim myślom. Spokojny wdech i rozluźniający wydech.
Pięknie. Bardzo powoli, w swoim tempie. Wycofaj się z pozycji. Krok po kroku. Daj sobie czas i powoli zmień stronę. Tym razem lewa noga nad prawą, kolana i stopy nadal w jednej linii. Odłóż prawą dłoń na macie, z wydechem lewa ręka góra, a z wydechem wyciągasz się mocno w prawą stronę. Odłóż swoją lewą rękę za plecami. I znowu patrz w górę lub w dół, tak jak ci wygodniej. Pamiętaj o spokojnym oddechu. Rozluźniaj swoje ciało i uspokajaj myśli. Spokojny wdech i rozluźniający wydech. Pozostań tutaj jeszcze na moment. Pięknie. Ostrożnie wycofaj się z pozycji. Daj sobie czas. I uwaga, wyciągnij prawą nogę w bok. Lewa stopa do prawego uda. Prawa noga luźno. Wyciągnij teraz ręce przed siebie. Możesz odłożyć przedramiona na macie lub jeśli masz ochotę, to złóż dłonie w koszyczek i oprzyj czoło na swoich dłoniach. Rozluźnij plecy. Poczuj, jak twoje nogi rozluźniają się po tym dniu, jak otwierają twoje biodra.
Spokojny wdech i długi, rozluźniający wydech. No i pięknie. Powoli unieś się na swoich rękach w górę i w swoim tempie zmień stronę, czyli lewa noga w bok, prawa stopa do lewego uda, lewa noga luźno. I gdy jesteś gotowa, gotowy, to zejdź w dół, odłóż przedramiona na macie lub znowu, jeśli tylko chcesz, to złóż ręce w koszyczek i odłóż czoło na swoich dłoniach. Raz jeszcze rozluźnij swoje plecy. Raz jeszcze rozluźnij swoje nogi. Otwórz biodra. Uspokój myśli i po prostu trwaj w tej pozycji. Głęboki wdech i spokojny, rozluźniający wydech.
Pięknie. Ostrożnie, w swoim tempie unieś się w górę. Daj sobie czas i zmień pozycję. Ugnij nogi, przyciągnij brzuch do swoich ud, złap się za stopy, rozluźnij plecy i bardzo powoli przesuwaj swoje stopy w przód. Znajdź punkt, w którym poczujesz, że jest dobrze, że to jest właśnie ten punkt, w którym powinnaś, powinieneś być. Gdzie rozluźniają się plecy, rozciągają nogi, gdzie uspokajasz myśli. Może być tak, że z każdym wydechem będziesz schodzić głębiej w pozycji, ale nie forsuj się. Nieważne, jak głęboko jesteś w pozycji, ważne, jak się w niej czujesz. Wdech i rozluźniający wydech. No i pięknie. Powoli, w swoim tempie wycofaj się z pozycji. Daj sobie chwilę i znajdź swoją drogę do leżenia na plecach. Ułóż się wygodnie. Odłóż ręce w kaktus. Złącz nogi i przenieś je na prawą stronę, a ty spójrz w kierunku lewej ręki. Miej zamknięte oczy. Jeśli masz ochotę, oddychaj tylko przez brzuch. Z wdechem napełniaj brzuch powietrzem, a z wydechem przyciągaj pępek do kręgosłupa. Tak jak na początku naszej praktyki. Skoncentruj się wyłącznie na oddechu przez brzuch. Wdech i głęboki wydech. Twoje tempo.
Pięknie. Z kolejnym wdechem w swoim tempie wróć do centrum i następnie zmień stronę, czyli przenieś nogi na lewo, a ty spójrz w kierunku prawej ręki. Zamknij oczy. Jeśli masz ochotę, to nadal oddychaj tylko przez brzuch. Bardzo relaksujący oddech. Wdech. Napełniaj brzuch powietrzem. Wydech. Przyciągaj pępek do kręgosłupa. Twoje tempo oddechu. Twój relaks. Pięknie. Wycofaj się z pozycji. Wyciągnij teraz nogi na macie przed sobą i wyciągnij ręce mocno ponad głową. Przenieś nogi na prawą stronę i przenieś ręce na prawo. Jesteś na kształt łuku. Złap się dłońmi za swoje łokcie i odłóż lewą nogę na prawej nodze. Twoje plecy cały czas znajdują się na macie.
Ułóż się wygodnie w tej pozycji i trwaj. Nie musisz kontrolować już swojego oddechu. Niech płynie swoim własnym tempem, a ty pozwól sobie na całkowity relaks. Pięknie. Rozpleć swoje ręce i rozpleć nogi. W swoim tempie zmień stronę. Powędruj nogami na lewo i powędruj rękami na lewą stronę. Dłońmi złap się za swoje łokcie i odłóż prawą nogę na lewej nodze. Plecy pozostają na macie. Nie kontroluj oddechu. To już nasza przedostatnia pozycja. Wycisz się. Odpocznij. Zrelaksuj.
Pięknie. Mamy to. W swoim tempie wycofaj się z pozycji. Wróć do centrum. Przed nami już tylko savasana. Wyciągnij nogi na macie przed sobą. Wnętrza dłoni skieruj w sufit. Nie kontroluj oddechu. Niech płynie swoim własnym tempem. Jeśli masz ochotę, to powtórz w myślach afirmację. Oddycham spokojem. Jestem w pełni zrelaksowana. Jestem w pełni zrelaksowany. Pozwól myślom swobodnie przepływać. Nie przypisuj myślom znaczenia. Po prostu je obserwuj. Daj im przepływać dalej. I trwaj. Zacznij już oddychać głębiej. Poruszaj palcami dłoni, palcami stóp. Zrób wszystko to, czego twoje ciało w tym momencie potrzebuje. I gdy będziesz gotowa, gotowy, to zroluj swoje ciało na jedną stronę, ale z zamkniętymi oczami. Następnie bardzo powoli unieś się w górę. Usiądź w siadzie skrzyżnym, tak jak na początku naszej praktyki. Plecy wyprostowane, ręce odłóż swobodnie na kolana. I poczuj, jak twoje ciało czuje się po tej praktyce. Z wdechem unieś mocne ręce w górę i z wydechem dłonie do klatki.
Przed Tobą piękne sny. Namaste. To co? Do zobaczenia następnym razem. Dobranoc.